Cześć! Zapraszam Cię dziś na sesję poświęconą relacjom. Z natury jesteśmy istotami stadnymi, dlatego nawiązywanie relacji międzyludzkich to jedna z najważniejszych potrzeb naszego życia. Zaspokojona pozwala nam z radością i otwartością funkcjonować w społeczeństwie, pracy, rodzinie i wśród przyjaciół. Dobre i wspierające relacje z innymi ludźmi sprawiają, że nasze życie staje się bardziej satysfakcjonujące i szczęśliwe. Ale aby budować zdrowe relacje z innymi, powinniśmy zacząć od nas samych. Ze sobą jesteś częściej i bliżej niż z kimkolwiek innym. I właśnie to jest najlepszym powodem, aby zajmować się sobą świadomie i z miłością. I wzmacniać tę ważną więź, kreując dzięki temu lepsze i zdrowsze relacje z innymi. To, w jaki sposób podchodzimy do siebie, ma bezpośredni wpływ na to, jak reagujemy na innych ludzi, a w konsekwencji, czy budujemy relacje pozytywne czy negatywne. Zastanów się przez chwilę, w jaki sposób myślisz na co dzień o sobie. Być może jest coś, co chciałbyś lub chciałabyś zmienić w tym podejściu. Być może czujesz, że dzięki temu twoje relacje z innymi byłyby lepsze? Odpowiadając sobie w myślach, zachowaj szczerość, ponieważ tylko ona pozwoli ci zobaczyć prawdę o sobie samym w relacjach międzyludzkich. I właśnie z tą intencją przejdźmy do naszej dzisiejszej medytacji. Siedząc wygodnie i swobodnie, uświadom sobie swoje otoczenie. Skieruj wzrok gdzieś na przedłużeniu linii oczu, miękko obejmując uważnością przestrzeń, w której się znajdujesz. Upewnij się, że twój kręgosłup jest wyprostowany. Ułóż ręce tak, aby było ci wygodnie. Jeśli masz ochotę, połóż dłonie na udach i skieruj je wnętrzem do sufitu, rozluźniając nadgarstki. Zrelaksuj barki, ramiona, przedramiona, śródręcze i wszystkie palce dłoni. Uświadom sobie teraz przyjemny ciężar ciała. Poczuj, w jaki sposób dociążasz prawą i lewą stronę ciała i zadbaj o równowagę.
Przenieś teraz uwagę na oddech. Poczuj jego drogę w ciele. Poczuj wdech na czubku nosa. Poczuj, jak powietrze przepływa przez drogi oddechowe i z wydechem wraca aż po czubek nosa. Postaraj się zaangażować przeponę. Poczuj subtelny ruch żeber i w naturalnym dla ciebie rytmie spokojnie oddychaj, nabierając teraz powietrza nosem i wypuszczając ustami. Powoli, łagodnie zamknij oczy, przenosząc uwagę do wewnątrz. Jeżeli pojawiają się jakiekolwiek myśli lub doznania, pozytywne czy negatywne, bądź z tym, co jest. Obserwuj płynny, naturalny rytm wdechu i wydechu. Poczuj, jak każdy wdech dodaje ci energii, a wydech przynosi odprężenie i ukojenie. Przypomnij sobie intencję tej medytacji i oddychaj z każdym wydechem, uwalniając się od wszelkich stresów i napięć, które mogą kumulować się w ciele. Jeśli rozpraszają cię jakiekolwiek myśli, po prostu wracaj uważnością do obserwacji oddechu. To normalne, że umysł może być rozbiegany. Obserwując oddech, poczuj, jak myśli zaczynają przepływać w twojej głowie niczym chmury na niebie. Staraj się nie skupiać na żadnej z nich. Pozwól, aby oddech swobodnie przepływał przez ciało i w żaden sposób go nie blokuj. Płynny, spokojny wdech. Płynny, spokojny, relaksujący wydech. Niczym przypływ i odpływ.
Poczuj, jak umysł dostraja się do tego rytmu. Wyobraź sobie, jak cały twój organizm ogarnia przyjemna fala relaksu. Z wyprostowanym kręgosłupem i uważnością skierowaną do wewnątrz, przeskanuj całe swoje ciało, od czubka głowy aż po krańce palców dłoni i stóp. Energia podąża za uważnością. Tam, gdzie odczuwasz największe napięcia, staraj się kierować oddech. Wyobraź sobie, że oddychasz w te miejsca. I z każdym wydechem odpuszczaj wszelki stres, który może się tam kumulować. Swobodny wdech i odprężający wydech. I jeszcze raz. Swobodny wdech i odprężający wydech. Pozwól sobie na głęboki odpoczynek. Z kolejnym oddechem wróć do wdechu, nabierając powietrza nosem i wydechu, wypuszczając również nosem. Zostań w tej spokojnej i bezpiecznej przestrzeni tak długo, jak jeszcze potrzebujesz. I kiedy poczujesz się gotowa lub gotowy, uświadom sobie ponownie swoje otoczenie. Upewnij się, że twój kręgosłup jest nadal wyprostowany i z zamkniętymi oczami uśmiechnij się do wewnątrz. Podziękuj sobie za ten czas i z dużym wewnętrznym uśmiechem powoli otwórz oczy.
Unikaj gwałtownych ruchów. Daj sobie chwilę, aby wrócić do rzeczywistości. I w swoim tempie, z dużą dozą łagodności, wstań, wyprostuj się. Jeśli tylko masz ochotę, poprzeciągaj ciało i z nową dawką energii kontynuuj twój dzień. Mam nadzieję, że ta sesja pomogła ci się odstresować i zrelaksować. Wracaj do niej, kiedy tylko będziesz miał lub miała ochotę. I do usłyszenia w kolejnych.